Cześć! Idziemy na Teotihuacan.
Teotihuacan.
Chcieliśmy wstać wcześnie rano. Obudziliśmy się o dziewiątej. Jest godzina dziesiąta z groszem i idziemy. Najpierw wsiadamy w jedno metro, później w drugie metro, jedziemy autobusem. Taki jest plan. Chcieliśmy być tam rano, bo to jest duży obiekt. No ale cóż, teraz idziemy, będzie dobrze.
To prawdopodobnie ostatni dzień w Meksyku, więc chcemy go wykorzystać. Dlatego biegniemy na te piramidy, które są jedne z największych na świecie.
Jutro najprawdopodobniej będziemy jechać samochodami do Cancun z Anią, bo Ania kupiła wczoraj jeszcze jednego Jeepa złotego. Dzisiaj oglądają cztery kolejne. Ania mówiła, że około czwartej będziemy ruszać.
Właśnie, to jest kolejna sprawa, że trzeba będzie znowu wstać wcześniej.
Ale damy radę, damy radę. Za nami znak Ciudad de Mexico.
Jesteśmy w stacji metra, a za mną zobaczcie, na każdej stacji metra jest wydzielone na samym początku takie miejsce dla kobiet i dla dzieci.
Terminal centralny autobusów północ.
Czyli drugą linią metra przejechaliśmy się tylko jedną stację i biletu nie trzeba było kupować, bo przejście było pod ziemią.
Tak, i całkiem szybko na to poszło, bo jest z dziesiąta czterdzieści, a o dziesiątej weszliśmy do metra. I teraz idziemy kupić tylko bilet na autobus i jedziemy autobusem tam na miejsce. Około godzinki. Teraz wyczytaliśmy w internecie, że musimy znaleźć kasę numer osiem. Tu widzimy szósteczkę, tam siódemkę, czyli na samym końcu jest ósemka. Duży ten dworzec, to jak lotnisko trochę. Mamy bilety. pięćdziesiąt dwa peso w jedną stronę za jedną osobę. E, boletos, sí.
Taki.
Okej, vale, gracias.
Mhm. Kupiliśmy od razu dwie strony, bo tak czytaliśmy, że lepiej jest to zrobić. Pewnie potem nie trzeba szukać nigdzie kasy. I trzeba pojechać, jak kupiliśmy, nie wiem czy zawsze tak jest, ale mamy na tą godzinę. Chcieliśmy się zapytać, czy możemy pojechać następnym, żeby sobie kupić jeszcze coś do picia, ale pani powiedziała, że musimy teraz jechać. A tutaj nie ma godziny, więc tu jest obojętne.
Okej, siedzimy w autobusie, jesteśmy na samym końcu i zdezynfekowali chyba autobus jakimś dymem. I jest siwo tutaj w środku, nie wiem czy widzicie. Jest taka siwy, siwa poświata. Bez sensu trochę, bo takie trochę duszące. Nie ma tragedii, ale no cóż, jedziemy. Czyli wyruszyliśmy z domu o godzinie dziesiątej.
Z kawałeczkiem małym.
Z kawałeczkiem małym. Jest dziesiąta czterdzieści dziewięć. O dziewiątej wstaliśmy, czyli całkiem dobry czas. Zadowoleni.
Tak sobie oglądamy, jeszcze przypominamy sobie wczorajszą kolejkę i tym wszystkim ludziom tutaj jest ciężko. Widać, jak oni chodzą po ulicach i no i jest im ciężko, jest ciężko się wybić gdzieś, ciężko się żyje. Jak oni mają zliczyć na przykład tych ludzi, skoro oni pewnie się rodzą w tych domach i nawet nie idą do żadnych urzędów, niczego takiego, żeby zgłosić narodziny, a te domy się po prostu już ciągną i ciągną. Jedziemy już z pół godziny i cały czas tak jest. Całkowicie inny klimat niż na Yucatanie.
Kupiliśmy sobie za piętnaście peso w Polsce <laughs> torebeczkę z churros, bo jesteśmy głodni, może dojeżdżamy już na miejsce i widzimy, że będzie tutaj e, coś do jedzenia, żebyśmy mogli sobie kupić jeszcze przed wejściem. Trochę inny. Tutaj widzimy pierwsze stoiska. Muzyka trochę taka nieaztecka gra. I
Podjechaliśmy tutaj autobusem, tu właśnie autobus się zatrzymuje.
tak, tutaj autobus się zatrzymuje i jedzie dalej, bo jest to też autobus dla lokalnej społeczności.
Jesteśmy, osiemdziesiąt pięć peso kosztuje jeden bilet, tutaj wejściowy. I przede mną, przed nami znajduje się już coś, co wam pokażę. Tada! <laughs>
Zwróćcie uwagę, jaka różnica w cenie między Chichen Itza, które kosztuje ponad pięćset peso.
Tak, dokładnie. Za mną znajduje się największa piramida z tego kompleksu, piramida Słońca, która ma sześćdziesiąt pięć metrów wysokości, dwieście dwadzieścia szerokości i dwieście dwadzieścia cztery długości. Tak naprawdę nie wiadomo, kto ją wybudował. Aztekowie, którzy tutaj, z którymi kojarzymy tą piramidę, oni zajęli ją po opuszczeniu przez kogoś, kto wybudował ją wcześniej. I Aztekowie uważali, że wybudowali ją olbrzymy. Tak naprawdę nie znamy kultury, która była przed Aztekami. To wszystko jest niewiadome. Kojarzymy to z Aztekami, ale to nie Aztecy wybudowali. Budowa rozpoczęła się około setnego roku naszej ery i mogła trwać około stu lat, ale ludzie, którzy tutaj byli wcześniej, mieszkali już jeszcze, jeszcze kilkaset lat przed naszą erą. sześć metrów pod czubkiem tej piramidy znajduje się komnata i przypuszcza się, że pierwotnie to mogło być miejsce, miejsce stworzenia ludzkości uważane przez lud Nahuatl. Akurat trafiliśmy na taki moment, kiedy jest dużo ludzi. Tak jak widzicie. Ale robi naprawdę olbrzymie wrażenie ta piramida Słońca. Później jeszcze podejdziemy oczywiście do piramidy Księżyca, która jest mniejsza.
Okej.
Okay. Okay, another one. Okay, good. So he considered it's not, not a good position.
Okej, perfect.
Thank you so much.
Na szczycie tej piramidy też była kiedyś świątynia. Teraz niestety już jej nie ma, nie przetrwała do naszych czasów. I niestety, co jest dużym minusem, nie można wejść teraz na nią. Wiemy, że jakiś czas temu było można, niestety teraz już nie. Też wszędzie są kładzione kamyki, to okej, ale pomiędzy są kropki, takie z czarnej skały, wygląda trochę jak wulkaniczna. Spójrzcie. To już jest naprawdę, na pewno zaprawa e, współczesna. No i na całej tej piramidzie są takie wypustki z kamieni. Ania kupiła sobie pamiątkę.
Kupiliśmy my sobie pamiątkę.
<laughs> Tak, pan chciał pięć dyszek, ale za cztery dyszki się stargowaliśmy. dziesięć złotych około. Z piramidą. I Ani się też skojarzyło to, że Aztekowie robili okrągłe piszczałki, dlatego
I z właśnie z takimi cienkimi dźwiękami.
Nazwa Teotihuacan została nadana przez Azteków. Nie wiemy, jak wcześniej nazywane było to miejsce. Na terenie miasta oprócz piramid oraz świątyń znajdowały się pałace władców oraz kapłanów, wielkie place i stadiony do gry w pelotę. Wiele domów mieszkalnych było wielopiętrowych. Piramida zbudowana jest z suszonych cegieł ziemi ociosanego tezonte, czerwonej grubej skały wulkanicznej. Następnie ściany zostały obłożone kamiennymi płytami i ozdobione rzeźbami. Oryginalnie piramida pomalowana była na kolor bordowy.
sama nazwa wskazuje, że tędy były prowadzone ofiary, Aleja Zmarłych.
I na dwóch końcach tej alei były umieszczone jedne z najważniejszych obiektów religijnych, czyli właśnie piramida Słońca, a po drugiej stronie jest cytadela, tak zwana. Zobaczymy ją później.
Budowle usytuowane wzdłuż alei to najprawdopodobniej ceremonialne platformy zwieńczone świątyniami.
Usiedliśmy sobie w cieniu, ale dużo tutaj psów chodzi i ogólnie nam się wydaje, że oni nie dbają za bardzo o tą strefę. Zobaczcie, jaka pozarastana piramida. Widać, ile jest pouzupełniane ten biały taki, biała zaprawa, to jest wszystko pouzupełniane przez nich. Przez to, że to zarasta, będzie rozsadzać, będą korzenia, korzenie wypychać to. No tak nam się wydaje, że mniej dbają o tą zonę, strefę. Teraz idziemy do piramidy Księżyca, czyli mniejszej. I czemu te wszystkie dawne kultury budowały piramidy? Czemu tu powstały piramidy? W, tam na Jukatanie, gdzie byliśmy, w Egipcie, w wielu miejscach na ziemi. Czemu ludzie budowali piramidy? Na to pytanie już wam nie odpowiemy. Sami możecie zadać sobie to pytanie i sami spróbować odpowiedzieć, zgłębić wiedzę. Ale jest to ciekawe. Czemu akurat piramidy? Może to mrówki zbudowały te piramidy?
Piramida Księżyca, tak zwana Piramida Księżyca, bo wszystkie te nazwy tak samo zostały wymyślone przez Azteków, zbudowana była około stu lat po Piramidzie Słońca. Zbudowana jest z siedmiu warstw. Każda z nich to oddzielna konstrukcja i każda z nich jest większa od poprzedniej. W komorze na szóstym poziomie odnaleziono dwanaście ludzkich szkieletów. Wszystkie miały związane ręce, lecz dwa szkielety wyróżniały się prawdopodobnie wyższym statusem. Pozostałym dziesięciu ścięto głowy.
Za mną widzicie drugą co do wielkości, największą budowlę w Teotihuacan. Jest to piramida Księżyca. Jej podstawa to prostokąt o wymiarach sto trzydzieści na sto czterdzieści siedem metrów i ma wysokość czterdziestu trzech metrów. Na samej górze znajduje się platforma, na której odprawiane były rytuały poświęcone bogini wielkiej, bogini urodzaju, ziemi, wody. Przed tą budowlą znajduje się plac, plac Księżyca, na którym znajduje się ołtarz i kamienne konstrukcje ułożone w, w kształt krzyża. Przeprowadzone badania wskazują, że piramida spełniała głównie funkcje religijne i pochówku. W jej wnętrzu znaleziono grobowce i szczątki ludzi i zwierząt, a także dary i wiele przedmiotów zrobionych z obsydianu.
A wiecie, że naukowcy sądzą, że kiedyś tutaj mieszkało dwieście tysięcy ludzi? To już takie pokaźne miasto, naprawdę. To już jest duża liczba. Sądzi się, że w tamtym momencie to było największe miasto na świecie. Nie wiem, czy ci ludzie brali przykład z mrówek, czy z czego, z jakiego zwierzęcia, bo tyle kamieni przynieść. Jeden taki kamień przynieść jest ciężko. Dobra, ten to ten, ale przynieście ten. Przecież to jest olbrzymi kamień. Jak to przynieść? No i te małe kamyczki jeszcze zbierali. Zobaczcie, tutaj jest ta wycieczka. Tam jest piramida słońca wielka, a na samej górze, teraz korzystam z zoomu tego aparatu, chociaż jakości nie będzie zbyt dobrej, na samej górze pracuje osoba.
Ciekawe, czy ma wystarczającą ilość wody i czy ktoś mu donosi, bo ta woda przecież się zagrzewa w sekundę. A druga sprawa jest, że on nie ma ani grama cienia tam. I pewnie cały czas musi stać i chodzić. Ale z drugiej strony może wejść na górę, a my nie.
Nawet na przerwę pewnie nie, nie schodzi na dół, bo za długo czasu by to zajmowało.
A ciekawe, jak potrzebuje do toalety.
Zaraz spadnie deszcz pewnie.
O nie! <laughs>
Oni coś kombinują. I widzicie, co się na niebie zrobiło? Robi się pochmurnie. Mówiłem.
Ale fajnie to zrobili.
Teraz idziemy tą czterokilometrową aleją na drugi koniec, więc cztery kilometry mamy do przejścia. <laughs> A Ania jeszcze właśnie nagrywa tyłem Time Warpa tą całą aleję. Udało nam się U F O jeszcze polatać tutaj. Wydaje nam się, że ta platforma, ta ścieżka tutaj wcale nie ma czterech kilometrów, tylko na nasze około dwóch. Może kiedyś była dłuższa, nie wiem. Ciężko mi to wyjaśnić, ale tak nam się wydaje. Polataliśmy jak na samym początku, jak tu przyjechaliśmy i teraz polataliśmy. Teraz troszeczkę odważniej. <laughs> Zbliża się burza, więc szybko musimy to ogarnąć, co mamy ogarnąć. Jak latałem U F O, to jeszcze był taki komunikat, że jest tutaj rozrzedzone powietrze i żebym uważał, bo U F O wolniej reaguje na zmianę kierunku, zmianę prędkości, wysokości, bo jesteśmy teraz na dwa tysiące trzysta metrów. Raz poleciałem na pięćset metrów do góry, czyli był U F O nasz na dwa tysiące osiemset, więc już bardzo wysoko. <laughs> Idziemy.
Słychać cały czas, że, że grzmi. Zobaczcie, jaki tutaj kolejny wielki obiekt. To jest niemożliwe. Ja się nie dziwię, że Aztekowie wierzyli, że wybudowali to, wybudowały to olbrzymy, bo to jest olbrzymie. <laughs> To jest naprawdę przeolbrzymie, przeogromne, niewiarygodne. Nie wiem, ile lat trzeba było budować, nawet z wielką siłą roboczą, z wielką, z wiele ludzi, ale ile lat musieli to budować. Mamy godzinę za piętnaście szesnastą. No i my powoli będziemy się zbierać do miasta Meksyk z powrotem. Ostatnia noc, jutro o czwartej, Ania mówiła, ruszamy samochodami, więc o trzeciej będzie trzeba wstać. Damy radę. Może o piątej, może uda się namówić Anię, żebyśmy o piątej ruszyli. Wtedy będzie też fajniejsze będą nagrania, bo jak o czwartej ruszymy, będzie ciemno. <laughs> I musimy coś niedługo zjeść, bo co prawda głodu jakiegoś wielkiego nie czujemy, ale zjedliśmy ra- rano te churriosy, których było pięć sztuk, czyli te, te pałeczki i po bananie. A jest godzina szesnasta, więc trzeba jeść. Przeolbrzymi ten obiekt. Ogólnie jest tak duży jak moja miejscowość. <laughs> Tak mi się wydaje. Kilometrów można tutaj natrzaskać po prostu tyle, że to się w głowie nie mieści. I trzeba jednak, bo nie ma innego transportu, jeżeli chcemy przejść z jednego miejsca do drugiego, trzeba używać nóg własnych. I wydaje mi się, że na tamtą piramidę można wejść. Nie tu, gdzie Ania wchodzi, bo to jest tylko taki podest, ale na następną. Tam jest księżyca, słońca, a tutaj, na tą, na którą weszliśmy, można zejść na dół.
I to pod tą piramidą dokonano najbardziej niezwykłych odkryć. W oczach rzeźb znajdowały się obsydianowe źrenice. Piramida ta była pomalowana na niebiesko. W dwa tysiące trzecim roku podczas ulewnych deszczy zostało odsłonięte wejście do podziemnego tunelu na głównym placu. Eksplorację podjęto dopiero po sześciu latach. Do eksploracji tunelu używano małych pojazdów robotów. Z tunelu podczas prac usunięto prawie tysiąc ton ziemi i gruzu. Tunel ma sto dwadzieścia metrów długości i prowadzi do komór pod świątynią. Oprócz wielu cennych ceramik, narzędzi i biżuterii, na końcu tunelu odkryto duże pokłady płynnej rtęci.
Miejsce to wygląda jak miniaturowy krajobraz górski, siedemnaście metrów pod ziemią, ze zbiornikami płynnej rtęci, które przypominają jeziora. Ściany oraz sufit zostały bardzo starannie zaimpregnowane proszkiem mineralnym, co nadaje temu lśniącą jasność, dając efekt gwieździstego nieba. W komorach pod piramidą odnaleziono również inną zadziwiającą rzecz. Setki dziwnych, malutkich kul o średnicy od czterdziestu do stu trzydziestu milimetrów. Mają rdzeń z gliny i są pokryte utlenionym pirytem. Nie wiadomo, do czego służyły. Ani kule, ani rtęć. A może wiadomo, choć ta wiedza jest ukrywana. W Teotihuacan znajdowały się pracownie obsydianu, gdzie pracowało około dwanaście procent populacji. Wytwarzane przedmioty często służyły do handlu. Z ciekawostek dodam jeszcze, że Teotihuacan odzwierciedla układ słoneczny oraz było zorientowane w kierunku bieguna północnego.
Dobra, mykamy stąd. Mykamy. Z Anią się ugadaliśmy, że będziemy wyjeżdżać o piątej. Chcieliśmy poprowadzić taką, zrobić taką nagrywkę, jak e, umiejscowimy kamerę w samochodzie na lusterku i będzie nagrane, nagrany cały wyjazd z miasta Meksyk, więc myślę, że to by było ciekawe i tak sobie wymyśliliśmy, żebyśmy chcieli to zrobić i najprawdopodobniej to zrobimy, więc pewnie niedługo się pokaże to na kanale. No a my mykamy, bo już zaczyna padać, jesteśmy centralnie pod taką chmurą burzową, ale walnęło. O kurde, tam się coś... Tam coś, jakiś dym jest, coś wybuchło. Może coś wystrzelili w powietrze. Nie wiem, czy widzicie, taka malutka plamka czarna. Ten obiekt w ogóle jest wpisany na listwę, listę <laughs> Światowego Dziedzictwa UNESCO. A my wyłazimy stąd. Zobaczcie, tu jest kemping nawet naprzeciwko, więc jak przyjedziecie swoim kamperkiem czy czymś takim, możecie tutaj spać. My pewnie jakbyśmy nie mieli noclegu, może pod namiotem byśmy tutaj spali. Myślę, żeby to było prawdopodobne, zależy też jaka cena. Bo w takich miejscach potrafi być cena na przykład jak za normalny pokój, w sensie hotel. Ale ktoś ma autobusik, zaraz wam pokażę, taki szkolny amerykański, pomalowany. Tutaj się ciśniemy i okazało się, że na autobus musimy czekać jeszcze czterdzieści pięć minut. Fajny taki autobusik. Okej, zaszliśmy sobie do knajpy, do której pan nas zagadywał, jak wchodziliśmy, nie wiem, czy nas pamięta. Wzięliśmy sobie tacos fritos z ziemniakami. Tacosy y, chyba smażone i ryż z mole y, zielonym.
Mole
Tak. I pięćdziesiąt peso to kosztuje. Bo tutaj jest dwadzieścia pięć, tutaj pięćdziesiąt, ale jak sobie weźmiemy to i to, to taka oferta, więc bierzemy. pięćdziesiąt peso, spoko.
Mamy ryż z mole verde, zielonym. Eee, malutkie te porcje tylko, nie spodziewaliśmy się tego, ale cóż. Podjemy tylko pięćdziesiąt peso, dziesięć zeta i zjemy zaraz w tym, w, w mieście. O. Gracias. Picante, si. Vale i tortilla, si. Gracias. <laughs>
Ale zawsze dają, zawsze, bardzo często dają w sumie tortillę, więc jak zrobimy sobie z tortillą, to, to będzie okej.
Tak. A tu jest dużo tego.
A fajny talerzyk.
I verde, pika, picante salsa.
I Bartek już próbował mole raz, tylko brązowego.
Ale tak.
A ja pierwszy raz spróbuję, zobaczymy.
Nie wiem, czy brązowe się nie nazywa czerwone, w sensie rojo. <clears throat> Robimy sobie po takosie. Ryż z mole. Chcesz pika?
A powiedz, jakie masz porównanie?
Pikante?
To smakuje podobnie, czy zupełnie co innego?
To jest całkowicie, nie, całkowicie inne. Tam to było słodkie. To jest yy, takie mączne. Chcesz pikante? Pika?
Nie, to jest trochę pikantne, już wystarczająco na razie. Dobra.
Mogliśmy placki zostawić, tak Ania mówi właśnie. E, co miałem mówić, to to, że dostaliśmy drugą potrawę, tam to już zjedliśmy, jak widzicie, wylizany talerz, zostawiliśmy sobie jeszcze jedną tortillę i pan przyniósł nam tutaj kolejne właśnie te takosy. Ja myślałem, że to będą zwykłe takosy, a to jest tacos z ryżem i fasola na pewno, yy, śmietana, kapusta, oj, kapusta, <laughs> ryż, pomidor jeden, tacos, taki ala twaróg ichniejszy. To nie jest twaróg, ala twaróg.
Smacznego!
Smacznego!
Uwaga, Bartek będzie próbował.
Dam sobie trochę pika. A to są tostady właśnie, yy, czyli twarde.
Tak? Całkiem twarde?
Bo tu jest napisane tostada.
A jak smakują? Bo pierwszy raz chyba takie jemy.
Tacos fritos to zwykłe tacosy wrzucone na olej. Smaczne, ale nie wiem do końca jak to jeść. W sensie, co mam to ukroić? O, tu widać są ziemniaki w środku. Jest okej. Dobra, podzielmy się, bo Ania jest głodna. Mistrzowie ekonomii, zamówiliśmy, poprosiliśmy pana, żeby nam dał więcej tortilli, więc sobie zjemy to z tortillami, z tortillami.
Super.
<laughs> Tak. A tutaj pan chce fotkę. Uno mas?
Opowiem wam jedną rzecz. Przed chwilą siedzieliśmy już w autobusie, bo jak wiecie, mieliśmy też bilety kupione w drugą stronę. Schowałam sobie plecak pod, pod stół, żeby go nie pilnować. W sensie teraz, żeby nie musieć zwracać na niego uwagę. I w autobusie, jak odjechaliśmy, tam nie wiem, z kilometr, zobaczyłam, że go nie mam. Więc wysiedliśmy szybko. Pan niestety powiedział, że nie poczeka, więc przepadły nam bilety. Ale na szczęście udało się. Bartek szybko dobiegł. Chociaż pani, która tutaj pracuje, już yy, znalazła ten plecak i szła do środka, więc myślimy, że jakby weszła do środka, to mógłby już zginąć.
Mógłby zginąć, no.
Zginąć. W sensie, wiecie, yy, nikt by nie wiedział, gdzie jest. Na szczęście mamy. No i czekamy na następny autobus. Trzeba będzie kupić bilety.
Jedziemy. sto cztery peso, ale dobrze plecak jest. I się zmęczyłem jak diabli. <laughs> Pobiegłem sprintem praktycznie. Jak dojdziemy do hotelu, będzie dwanaście kilometrów dzisiaj zrobione na piechotę, czyli w cztery dni zrobiliśmy pięćdziesiąt pięć kilometrów około na piechotę. pięćdziesiąt pięćdziesiąt pięć. Więc grubo. <laughs> Ale już jutro już nie chodzimy tak dużo. <laughs> Jutro już jedziemy. Dziękujemy wam bardzo za to, że byliście. Jeżeli wam się podobał dzisiejszy odcinek, dzisiejszy dzień spędzony razem z nami, zapraszamy was do oceny, zasubskrybowania kanału. I cóż, do następnego. Trzymajcie się. Pa, pa! <laughs>
Cześć, dzięki.